W jaki sposób wypromować swoją nową, świeżą markę odzieżową w Google Ads? Z takim pytaniem trafił do mnie Oleksandr, który od jakiegoś czasu buduje od zera praktycznie swoją własną markę odzieżową, sprzedaje koszulki takie z designerskimi nadrukami, no i próbuje dzięki Google Adsom właśnie zbudować swój biznes. Zadanie bardzo trudne, bo branża odzieżowa, branża modowa jest jedną z najbardziej konkurencyjnych branż. Mamy tu gigantów, mnóstwo sklepów, które działają online. Konkurencja jest potężna. Co więc można zrobić, żeby wystartować z taką własną marką? Alex ma już kampanię od jakiegoś czasu, więc przyjrzyjmy się temu, co się dzieje na koncie, a potem ja opowiem, jak ja bym strategicznie podszedł do takiej kampanii. Mamy tutaj cztery kampanie, dwie produktowe i dwie tekstowe. Ta tekstowa to jest kampania brandowa, tutaj mamy kampanię searchową na pewne słowa kluczowe, no i dwie kampanie produktowe. Budżet, który mamy, to jest trzydzieści pięć złotych dziennie, przy czym dziesięć złotych jest na kampanię brandową, która de facto praktycznie nie wydaje tego budżetu, czyli tak naprawdę na korowe działania mamy dwadzieścia pięć złotych dziennie, to jest bardzo malutkim budżetem w branży odzieżowej. Patrzę sobie na ostatnich czternaście dni na statystyki, bo kampanie wystartowały tak naprawdę gdzieś tam w połowie maja. Chcę mieć dwa pełne tygodnie danych, więc patrzę na ostatnie czternaście dni. I tak, jeżeli chodzi o tą kampanię brandową, nie podoba mi się strategia maksymalizuj liczbę kliknięć. To nie jest celem tej kampanii. Celem tej kampanii jest wyświetlać się jak najbliżej stu procent czasu. Akurat w tym przypadku to się udało. Natomiast naszym celem nie jest tutaj generowanie kliknięć, co po pierwsze obrona naszego brandu, żeby konkurencja się nie wyświetlała na naszą nazwę, a po drugie, w przypadku Alexa to będzie główny cel tej kampanii, mierzenie skuteczności naszych działań, czyli im więcej osób słyszy o naszym brandzie, im więcej osób wyszukuje nasz brand po nazwie, tym bardziej można powiedzieć pozostałe działania są skuteczne. Dużo o tym mówię w tej serii Tydzień po tygodniu, link dodam u góry tutaj w filmiku, gdzieś zaraz wyskoczy, albo w opisie do tego filmu, tam kilkakrotnie w kolejnych odcinkach patrzyliśmy, jak z tygodnia na tydzień w miarę rozbudowywania działań te wyświetlenia w tej kampanii brandowej rosły. Natomiast na ten moment widać, że ten brand no, praktycznie nie istnieje. W ciągu dwóch tygodni raptem dwanaście wyświetleń, dwa kliknięcia, no i stawka stosunkowo duża, jeden złoty. No prawdopodobnie przez to, że strategia no, chciała zmaksymalizować szansę na kliknięcie i dodała złotówkę. Tutaj tak naprawdę na, na kampanii brandowej to powinny być grosze, no nie wiem, dwadzieścia groszy, trzydzieści groszy, coś takiego. Co do kampanii searchowej na słowa kluczowe, no tu mamy pięć, budżet pięć złotych dziennie i strategię maksymalizuj liczbę konwersji. Przy czym tych konwersji przez te czternaście dni było zero. Mieliśmy sześćdziesiąt wszystkich konwersji i zaraz przejdziemy do tych wszystkich konwersji, bo jest to bardzo podejrzanie dużo. Natomiast jeżeli chcemy tą kampanię optymalizować pod liczbę konwersji, no to na ten moment, kiedy nie ma jeszcze żadnej sprzedaży albo ta sprzedaż jest bardzo niska, no to ja odradzam tą strategię, odradzam przejście na manualne stawki albo w ogóle no, podejście do tego w troszkę inny sposób, co w drugiej części filmu omówię. No bo w tej chwili ta kampania nie bardzo wie, na, na czym ma się optymalizować. Nie ma danych o zachowaniu odbiorców, no i może w sposób bardzo nieoptymalny wyświetlać te reklamy. Ten budżet, nawet jeżeli jest malutki, pięć złotych dziennie, no będzie przepalany. E, widzimy, że nam to pięć złotych nawet nie starcza nam na dziesięć procent udziału w wyświetleniach, co mnie zupełnie nie dziwi. Przede wszystkim tracimy wyświetlenia przez ranking, czyli konkurencja nas przelicytowuje, tracimy je też przez budżet, co też mnie nie dziwi. E, no, te działania z pięć złotych dziennie według mnie zupełnie nie mają szans powodzenia, a ja bym ten budżet po prostu przerzucił na kampanie produktowe, jeżeli chcemy w ten sposób działać. Przejdźmy sobie jeszcze do środka, zobaczmy, jakie tutaj Alex wybrał słowa kluczowe. Jest jedna grupa reklam, no i mamy słowa kluczowe tak, posortowane po wyświetleniach: koszulki męskie, t-shirty męskie, t-shirty męskie z nadrukiem, modne koszulki męskie, nietypowe koszulki męskie, ekskluzywne t-shirty męskie, ten mi się podoba, t-shirt męski streetwear, ten mi się też podoba, koszulki męskie z nadrukiem, koszulki męskie na lato, bawełniane, wygodne koszulki i to tyle. Zwróćcie uwagę, że część słów kluczowych jest w dopasowaniu do wyrażenia, a część w dopasowaniu przybliżonym. Ostatnio nagrałem filmik właśnie o dopasowaniu przybliżonym. Praktycznie dzisiaj, jeżeli dodajemy słowa kluczowe w dopasowaniu przybliżonym, to tak naprawdę tracimy całą kontrolę nad tym, na jakie my się hasła wyświetlamy. Szczególnie jeżeli to słowo kluczowe jest tak ogólne jak t-shirt męski, to będziemy się wyświetlać na wszystkie rodzaje t-shirtów męskich i w zasadzie nie jest to coś, co, co, co ja bym chętnie robił. Zaznaczyłem te dwa hasła, t-shirt streetwear i ekskluzywne t-shirty męskie, bo to są dwa słowa kluczowe, które najbardziej konkretnie opisują te produkty, które Alex ma w sklepie. To nie są takie zwykłe koszulki, wiecie, dla, dla każdego. Tutaj trzeba mieć konkretny gust, konkretne potrzeby, żeby na taki t-shirt się zdecydować. I no problem, który będzie występował w przypadku takich słów kluczowych, no jest to taki, że one są bardzo ogólne. Nawet te w dopasowaniu do wyrażenia koszulki męskie, to będziemy mieli tutaj cały przekrój społeczeństwa od osób młodych do osób w średnim wieku, osób starszych, osoby, które mają delikatny gust, tak to nazwę, osoby, które mają właśnie bardziej agresywny gust, które mogłyby się zainteresować takimi koszulkami, ale będziemy mieli cały przekrój. I problem w, ty, w tych ogólnych hasłach jest taki, że większość z tych wyświetleń będzie nietrafiona na, na osoby, które no nie są, z definicji nie będą zainteresowane naszymi produktami. Te dwa słowa, t-shirt streetwear i ekskluzywne t-shirty męskie, to jest coś, co trochę nam zawęża tą tematykę i jeżeli chciałbym iść w kampanię na słowa kluczowe, to to są mniej więcej hasła, które myślę, żebym dodawał. No niestety na te dwa hasła za ostatnie dwa tygodnie mieliśmy raptem jedno wyświetlenie, zero kliknięć. Najwięcej wyświetleń i kliknięć zebrały te ogólne hasła. Przejrzyjmy sobie jeszcze, jeszcze wyszukiwane hasła. No i tutaj mamy, sortując od naj, najczęściej wyświetlanych, modne koszulki męskie, koszulki męskie, koszulki, Escobar koszulki. Prawdopodobnie to jest jakaś e, marka konkurencyjna. Hendrix t-shirt, nie wiem, czy to jest nazwisko Jimiego Hendrixa, jak ktoś chce mieć koszulkę z Jimim Hendrixem, czy to jest nazwa firmy konkurencyjnej. Fajnie, że Alex powykluczał. Um, pewnie pojawią się jakieś konkretne marki typu Adidas, Nike, Puma, pojawią się um, miasta, pojawią się jakieś motywy. To bardzo chętnie będziemy wykluczać. Natomiast no, jak widzimy, najwięcej wyświetleń i, i kliknięć pojawiło się z tych ogólnych haseł typu koszulki, koszulki męskie, modne koszulki męskie. E, co ciekawe, tych wyświetleń i kliknięć było tutaj Bardzo niewiele. Jak sobie zjedziemy na dół, no to zobaczymy też, że tak naprawdę w tej grupie reklam było czterysta wyświetleń, trzydzieści kliknięć, ale Google nam pokazuje dane za raptem tam jedną trzecią, jedną czwartą, nie? Więc to też jest, działa na naszą niekorzyść, bo większo-, o większości tych haseł my się nie dowiadujemy. No ale jak widać, ta kampania nie wygenerowała żadnych rezultatów. Mieliśmy zero konwersji w tym czasie. I mamy dwie kampanie produktowe. Ja je już przejrzałem. Generalnie Alex zrobił coś, o czym mówię w innych filmikach, czyli stworzył duplikaty produktów, a, które ma na sklepie. Możemy sobie to otworzyć. I po wejściu w zakładkę produkty, tu mamy kampanię numer jeden, widzimy koszulki bawełniane, a w kampanii numer dwa widzimy t-shirty męskie bawełniane. Więc Alex próbował tutaj zrobić taką optymalizację, gdzie tworzymy duplikaty produktów i e, optymalizujemy je po troszeczkę inne hasła, tak żeby one się lepiej wyświetlały na więcej słów kluczowych. Bardzo fajny zabieg. Myślę, że na tym etapie można by tego nie rozdzielać do dwóch osobnych kampanii, szczególnie że każda z nich ma dziesięć złotych dziennie w budżecie. Można to po prostu scalić, nie widzę w tym problemu. I jeżeli chodzi o te kampanie na kampanie produktowe, no to tak, strategia maksymalizuj liczbę kliknięć też mi się tutaj trochę nie podoba. Zwykle mogłaby to być nawet strategia, od której bym zaczął. Faktycznie, tworzymy kampanię produktową, bo kampanie produktowe zwykle w sklepach internetowych generują najlepsze wyniki. Nie wiemy, jakich potrzebujemy stawek, nie mamy jeszcze danych o sprzedaży, więc strategia maksymalizuj liczbę kliknięć może być takim punktem zaczepienia, gdzie kampania po prostu nabiera rozpędu, generuje pierwsze konwersje, my widzimy mniej więcej, jakie są stawki i jesteśmy w stanie potem coś na tej podstawie wywnioskować. Natomiast tutaj największa trudność w tej kampanii będzie taka, że no właśnie jest cała masa słabej jakości haseł albo haseł bardzo ogólnych typu koszulki, t-shirty, t-shirty męskie, t-shirty bawełniane, które będą trafiać do całego przekroju społeczeństwa i będą nam generować bardzo dużo kliknięć. Te kliknięcia mogą być tanie, ale to nie będą kliknięcia, które będą nam generować konwersję, co też widać. Co więc bym zrobił? Być może bym prawdopodobnie startował od manualnych stawek, bo mi nie zależy na tym, żeby wyświetlać się jak najszerzej na jak najwięcej haseł. Mi zależy na tym, żeby generować wyświetlenia i kliknięcia na jak najbardziej konkretne hasła, które świadczą o tym, że osoba, która szuka czegoś, no szuka naszych produktów. Zaraz do tego przejdziemy, bo to też jest trudność, jak takie hasła wyznaczyć, ale popatrzmy, co tutaj się dzieje w tych kampaniach. Mamy całkiem sporo wyświetleń, po dwieście kliknięć na kampanię, C P C tam rzędu złoty dwadzieścia, złoty czterdzieści, co wydaje mi się lekko drogim C P C, jak na produkty, które w sklepie są po około sześćdziesiąt złotych. No tu mamy dwie konwersje, ale zaraz do tego wrócę. R O A S nie będę komentował, wszystkich konwersji jest mnóstwo, wszystkich konwersji, mieliśmy tu po kilkaset wszystkich konwersji. Udział w wyświetleniach po około trzydzieści procent, natomiast ja temu udziałowi nie ufam. Nie ufam, że przez dwa tygodnie w Polsce było tylko tyle, wiecie, jeżeli to jest trzydzieści procent, no to mieliśmy raptem w Polsce, e, nie wiem, czterysta razy trzy, tysiąc dwieście kliknięć przez dwa tygodnie w koszulki męskie. No nie wierzę w to. Uważam, że mamy bardzo mały wycinek tego całego, um, udziału w rynku i te statystyki są zakłamane przez to, że Google nam powie o tym, że my mamy udział albo ten udział tracimy przez ranking, tylko jeżeli nasze stawki są konkurencyjne. Jeżeli konkurencja jest dużo wyżej ze stawkami niż nasze stawki, no to Google nas w ogóle nie ujmie w tym, nazwijmy to, konkursie. Dobra, natomiast przejdźmy sobie teraz do tych konwersji, pokażę Wam, co tutaj się dzieje. Jak sobie posegregujemy to, posegmentujemy to ze względu na działania powodujące konwersję, no to się okazuje, jakie my tutaj konwersje śledzimy. Śledzimy tak, page view, czyli wyświetlenie jakiejś strony, view item, czyli wyświetlenie produktu, search, które no brzmi jak wyszukiwanie produktu przez funkcję wyszukiwania tu na sklepie, ale jest tego podejrzanie dużo. Na dwieście kliknięć reklamy mamy trzysta czterdzieści searchów. No i mamy jeszcze dodanie do koszyka i rozpoczęcie płatności. Mamy tam też zakup, ale po prostu zakup nie, wy-, nie wystąpił, dlatego nie ma go tu na liście. No i widzimy, że do tej kampanii jest po prostu dodane dodanie do koszyka i rozpoczęcie płatności jako konwersja główna, dlatego te wartości się tutaj pojawiły. No i dlatego kampania nam zgłasza, że miała dwie konwersje na, o, na wartość w sumie sto dwadzieścia złotych prawie, mm, ale tak naprawdę do zakupu nie doszło. Więc jest to błąd w śledzeniu konwersji. Być może takie działanie było świadome ze strony Alexa i chciał dać kampanii więcej informacji, natomiast no, trzeba wtedy pamiętać, że my patrząc na, na wyniki kampanii, no nie interpretujemy sprzedaży, tylko interpretujemy jakieś dodania do koszyka, inne działania. Podoba mi się to, że Alex uwzględnił tutaj te dodatkowe, nazwijmy to mikrokonwersje, natomiast uważam, że one są zbyt ogólne. Wyświetlenie, w ogóle załadowanie strony i wyświetlenie produktu, no to w kampaniach produktowych to takie podstawowe działanie. Praktycznie każdy odbiorca um, klikający w reklamę będzie takie działanie wykonywał. Przejdźmy sobie jeszcze do tych konwersji, tak naprawdę jak one są tutaj skonfigurowane na koncie. Tak, no mamy zakup jako podstawową konwersję, no niestety takich konwersji nie było nigdzie przez ten cały czas. Stan wymaga uwagi, no bo według Google'a tak jest nieaktywny przez sześćdziesiąt dni, nie uzyskał tutaj żadnej, em, żadnej wartości. To samo z dodaniem do koszyka. Tutaj mamy trzynaście dni temu. No Google wykrywa, że od trzynastu dni ta konwersja nie zaszła, no i według Google jest to podejrzane, no bo skoro mierzymy konwersje, to one powinny zachodzić. To prawdopodobnie nie jest nic złego, po prostu dotychczasowe działania nie przyniosły konwersji, dlatego one zgłaszają, że, że nie zachodzą. No i mamy tutaj jeszcze właśnie te dodatkowe takie mikrokonwersje, wyświetlenie strony, wyświetlenie produktu i wyszukiwanie. Wróćmy do tych kampanii produktowych, bo chciałem się im przyjrzeć pod kątem tych wyszukiwanych haseł i pokazać Wam, z czym tutaj tak naprawdę jest trudność. Odfiltruję widok tak, żeby analizować tylko kampanie produktowe i przejdę do wyszukiwanych haseł. I analizując od tych z największą liczbą wyświetleń, właśnie mamy koszulki z nadrukiem, t-shirty męskie z nadrukiem, t-shirty męskie, koszulki męskie z nadrukiem. Wszystkie kombinacje takich, wiecie, bardzo ogólnych haseł. Um, przy czym ciekawe, że t-shirt męski bez spacji Alex zdecydował się wykluczyć, a t-shirt męski już ze spacją to nie zostało wykluczone.
Red is Bad koszulki, o, <laughs> świetny kontekst ostatniej afery z tą firmą, ale to jest ewidentnie inna firma, ktoś szuka koszulki po prostu z firmy, nazwijmy to konkurencyjnej. Fajne koszulki z napisem męskie, no właśnie, teoretycznie te koszulki Alexa są fajne i ktoś mógł powiedzieć, że to jest fajne, trafione hasło. No tylko jak ja wyszukam sobie takie hasło, no to właśnie, pojawiają się koszulki, jakieś tam koszulki z, powiedzmy z memami czy z grafikami takimi z internetu, o Boże, iglasty, nie zgubiłem się, tylko zwiedzam, piu piu, motherfucker z jakimś tam kotkiem, z innym kotkiem, no takie wiecie, raczej faktycznie fajne, fajowe, ciekawe koszulki, niemalże jak ze straganów nad morzem, piwo to moje paliwo i tak dalej, nie? Nie jest to do końca hasło, które sugeruje, że to jest odbiorca, który jest odbiorcą na koszulki Alexa. Tego typu designerskie, porządne koszulki, nie? Koszulki Depeche Mode, tak, będą się pojawiać, tak jak mówiłem, yy, wszelkie postaci z popkultury, zespoły, aktorzy, z kluby sportowe i tak dalej, i tak dalej. Wszystko to jest pięknie powykluczane, także Alex robi super robotę, no ale jak widzicie właśnie tu jest więcej haseł, które my wykluczamy, niż których nie wykluczamy. I tak bardzo często się zdarza na świeżych kontach reklamowych, kiedy no, trzeba powykluczać te hasła i potem jak je powykluczamy, to jest tych niechcianych haseł mniej i, i, i tak naprawdę kampania zaczyna chodzić na te fajne hasła. Tylko problem jest z tym tutaj, że de facto nie widać tutaj haseł, które byłyby takimi typowo a, fajnymi, trafionymi hasłami. E, nie wiem, co to jest Sicalafon, to jest pewnie jakaś marka. Być może jest to marka, której e, Alex nie chciał wykluczać, no bo e, wie, że jest to marka podobna do jego, do jego marki. Więc to jest coś, czym można się kierować, czyli zostawiać hasła, które sugerują, że jakieś podobieństwo między naszą marką a marką, której szuka odbiorca. Natomiast, no jak widać, jest ich tu mało. Dobra, zerknę jeszcze na te wykluczenia. Wyszukiwane słowa kluczowe dla kampanii produktowych to będą tylko wykluczenia. No i dobra, kilka słów o tym, co Alex tutaj powykluczał, bo widzę, że dodał tych wykluczeń aż pięć tysięcy siedemset, kupa roboty i jeżeli dobrze widzę, no to wszystkie są w dopasowaniu ścisłym. Dopasowanie ścisłe w wykluczeniach działa tak, że wykluczamy dokładnie tylko takie hasło i tylko to jedno hasło. Jeżeli wykluczymy t-shirt design ze spacją, a ktoś pisze t-shirt bez spacji design, no to to nie będzie wykluczone. Ja bym proponował tutaj dodawać wykluczenia w dopasowaniu przybliżonym i po prostu pojedyncze wyrazy, jeżeli tak się da, albo podwójne wyrazy. Na przykład ten t-shirt Metallica, jak sobie zmienię t-shirt Metallica na samą Metallica, to wykluczę wszystkie hasła dotyczące Metallica i wy-, wykluczę wszystkie kombinacje typu koszulka Metallica, t-shirt Metallica, t-shirt męski Metallica, t-shirt męski Metallica Master of Puppets, czyli nazwa płyty Metallica. I mogę nawet sobie teraz zrobić tak, dodać filtr, tekst słowa kluczowego zawiera Metallica Ehm, zastosuj. O, widać, że Alex dodał bardzo dużo tych haseł związanych z Metallicą i tak naprawdę to jedno hasło Metallica wyklucza wszystkie i jeszcze więcej. Ehm, dobra, to tyle o tych wykluczeniach. Natomiast trudność z tymi pożądanymi hasłami pozostaje. Przejdźmy sobie jeszcze do planera słów kluczowych i zobaczmy, czy jesteśmy w stanie znaleźć jakieś konkretne słowa kluczowe, na które chcielibyśmy się wyświetlać, które nie będą nazwą konkurencyjnej marki, która jest po prostu podobna, albo ogólnym hasłem typu koszulki męskie z nadrukiem. Ja sobie tutaj kliknę poznaj nowe słowa kluczowe i wpiszę to coś, co, co Alex już miał w kampanii, czyli t-shirt streetwear i ekskluzywne koszulki męskie. To były te dwa, a dodam od siebie jeszcze designerskie koszulki, koszulki nadruk designerski i zobaczmy, co narzędzie nam podpowie. Podpowiada niestety niewiele. No, t-shirt streetwear ma około czterysta wyświetleń miesięcznie, ekskluzywne koszulki męskie czy ekskluzywne t-shirty męskie. No, t-shirty mają już tysiąc trzysta. Okej. Ciekaw jestem, co Google nam pokaże na takie zapytania, jak ekskluzywne t-shirty męskie. No i okej. Jeżeli chodzi o wzory, to powiedzmy jest to mniej więcej klimat tego, co Alex ma na sklepie, natomiast zwróćcie uwagę na ceny. To są t-shirty za sześćset złotych, za dwieście złotych, za czterysta złotych, za pięćset, za trzysta. To jest zdecydowanie, nawet za osiemset pięćdziesiąt. To jest zdecydowanie dużo wyższa półka cenowa. No i słowo ekskluzywne też tak mi się kojarzy. To jest coś właśnie raczej premium, ale takie turbo premium, nie? Dla najbardziej wymagających. Więc może to nie być faktycznie najlepsze hasło, ale no niestety nie pokazują nam się tutaj inne dodatkowe hasła. No i tu docieramy do sedna problemu. Jak z tej całej populacji ludzi, którzy szukają koszulek męskich w internecie, no jak dotrzeć do tego wąskiego wycinka, który no będzie gustował w takich koszulkach, które, które Alex ma w swoim sklepie. Alex pisał mi, że wie, że jego koszulki najlepiej trafiają do młodych mężczyzn w przedziale dwadzieścia do czterdziestu lat, osób, które, którym zależy na wysokiej jakości bawełny, wysokiej jakości wykonania koszulki, dobrej jakości nadruk, który się będzie trwały, który się nie spierze po trzech praniach, no ale to może być za mało. Widzimy po słowach kluczowych, że no takich haseł, które nam sugerują, że to jest właśnie osoba szukająca takiego produktu, no raczej nie ma. Raczej widzimy ogólne hasła albo wyszukiwania konkretnych marek. Co więc jeszcze możemy zrobić? Zacznę od tego, że to prawdopodobnie będzie trudna kampania. To nie będzie taka typowa kampania, gdzie my sprzedajemy kosiarki, odpalamy reklamę produktową i, i ktoś szuka tam kosiarki typu, nie wiem, Stihl, taki taki model albo kosiarka elektryczna o takiej takiej mocy, z takimi takimi funkcjami i my możemy te, mu tą reklamę pokazać i sprzedać. Jak widzimy, to nie będzie tego typu kampania. Ja ze swojego doświadczenia takie reklamy najczęściej widzę w social mediach. Trochę na zasadzie sam tego nie szukam, ale gdzieś mnie to sprofilowało, wyświetliło mi się pierwszy raz reklama, ja się nią zainteresowałem, gdzieś tam, wiecie, kliknąłem, poprzeglądałem sklep, no i wtedy trafiłem w całą machinę remarketingową i gdzieś tam przez Tygodnie, miesiące mnie to mieliło, mieliło, aż w końcu po jakimś czasie zdecydowałem się na zakup. E, czyli to nie jest coś, co ja kupiłem, bo tego szukałem, tylko to mi się spodobało, ja się tym zainteresowałem, no i marka się oswoiła się ze mną. Um, natomiast no nie chcę Aleksowi też tutaj mówić, słuchaj, Google'a nie rób, idź tam w social media, nie chcę go zostawić tak bez żadnego planu. Jeśli ja miałbym podejść do takiej kampanii, to zacząłbym od jakiegoś sposobu na zaprofilowanie, sprofilowanie zachowania użytkowników. Dodałbym przede wszystkim dużo więcej akcji śledzonych na stronie. Jedną z takich akcji może być właśnie to wyszukiwanie, tylko no tutaj trzeba by było poprawić implementację, żeby śledzić faktyczne wyszukiwania przez wyszukiwarkę, ale chciałbym tutaj dodać jak najwięcej takich małych akcji, które będą mi świadczyć o tym, że osoba, która trafiła na sklep, coś tam się zainteresowała tą ofertą. Czyli na przykład to mogą być takie klasyczne czas spędzony na stronie. Jeżeli ktoś spędził na stronie, nie wiem, minutę, dwie, trzy, pięć i przeglądał w tym czasie artykuły, no to mamy wyraz zainteresowania. Jeżeli ktoś wyświetlił, nie wiem, właśnie dwa, trzy, pięć koszulek, no to mamy wyraz zainteresowania. Jeżeli ktoś, no wiadomo, w idealnym przypadku dodał do koszyka, rozpoczął płatność i jej nie ukończył, no to mamy porzucone koszyki. No ale jak widać, tych porzuconych koszyków na razie jest jak na lekarstwo, więc to może być jedna z akcji. A, ale to jest takich mniejszych akcji, no to właśnie ktoś to przeskrolował opis koszulki, ktoś to porozwijał tutaj te sekcje dotyczące cech materiału, rozmiarów, no to jeszcze nie jest zakup, ale to jest jakiś, jakaś interakcja ze sklepem i z produktem i możemy mierzyć, jak będziemy mierzyć tego typu akcje, no to zacznie nam się budować grupa odbiorców, którzy właśnie wchodzą w interakcję ze sklepem. Chcemy odsiać osoby, które wiecie, coś szukały w Google, kliknęły w reklamę, zobaczyły, a dobra, wychodzę. Jakby wiecie, po trzech sekundach wyszły. Chcemy trafić do osób, które w jakiś sposób się tutaj zaangażowały. Powiększyły zdjęcie, dodały koszulkę gdzieś tam do ulubionych, kliknęły w jakiś podobny produkt, przeszły do kategorii produktów, zobaczyły produkta, jeden produkt i przeszły tam, nie wiem, do zakładki t-shirty czy kolekcje i tak dalej, i tak dalej. I co bym z tymi informacjami robił? Po pierwsze, mierzyłbym je jako mikrokonwersję, czyli jak wrócimy sobie do kampanii, przejdziemy do kampanii i posegmentujemy sobie tutaj po działaniu powodującym konwersję, no to ja będę widział, która kampania generuje mi ile tych mikrozaangażowań. Tam sprzedaż prawdopodobnie z czasem się pojawi, ale ja chcę na początek zobaczyć, że na przykład kampanie produktowe generują mi średnio, nie wiem, ze stu kliknięć mam trzysta mikrokonwersji, a z kampanii tekstowej ze stu kliknięć mam sto pięćdziesiąt mikrokonwersji. Więc to już mi powie coś, gdzie mniej więcej ja trafiam do, tym, do tych bardziej zaangażowanych użytkowników. Jak będę miał, miał tych mikrokonwersji dużo, a nie będzie trudno, wiecie, zgromadzić trzydzieści mikrokonwersji na um, powiększenie zdjęcia albo trzydzieści mikrokonwersji na spędzenie minuty czy dwóch na stronie, no to wtedy te strategie na maksymalizację liczby konwersji, no, będą miały dużo więcej danych do mielenia i te kampanie będą mogły się zacząć optymalizować pod wyświetlanie się odbiorcom, którzy faktycznie wykazują to zaangażowanie. Będą w stanie już odsiewać tych, którzy są mniej zaangażowani. Możemy tam oczywiście dodać do niektórych kampanii tą demografię, te dane demograficzne, wiek dwadzieścia do czterdziestu lat, Być może możemy się zawęzić do jakichś konkretnych rejonów województw, bardziej bogatych województw, czy dużych miast typu Warszawa, Wrocław, Poznań, Łódź, Kraków. I w ten sposób też kierować się do takiego bardziej świadomego, modnego odbiorcy. Trochę tutaj pocisnę, że osoby, które mieszkają na wsi, pewnie średnio nie są aż tak świadome, jeżeli chodzi o modę i ubiór, jak osoby z dużych miast. Więc to też może być jakieś kryterium, którym się, którym się będziemy kierować, ale no nie wszystkie te kryteria dla kampanii produktowych będą e, dostępne. W kampanii produktowej nie możemy na przykład e, wybrać płci czy wieku e, odbiorców. Ale punkt drugi, po co mi te dane, no to będę chciał sobie też tworzyć listy odbiorców. Jak sobie wejdziemy w narzędzia i um, zasoby wspólne zarządzania odbiorcami, tutaj mamy listy odbiorców. Prawdopodobnie te, które tutaj widzimy, to są wszystko takie systemowe listy, które no, Google sam nam tworzy w momencie, jak łączymy naszą, na nasze konto Google Ads z kontem Google Analytics, jak dodajemy śledzenie konwersji, no i nam tutaj mamy na przykład listę wszyscy, wszyscy użytkownicy, którzy zostali zarejestrowani przez Google Analytics. Mamy wszystkie osoby, które dokonały transakcji zakupu, no jest akurat zero na ten moment i tak dalej, i tak dalej. Te listy możemy wykorzystywać na przykład do remarketingu, więc możemy uruchomić taką machinę, o której ja właśnie powiedziałem, czyli jeżeli ktoś trafił na stronę, nie, nie, nieważne z jakiego źródła, ale trafił na stronę, no i wykazał to zaangażowanie, poklikał w produkty, po, powiększał zdjęcia, poszukał czegoś na sklepie, no to my taką osobę możemy wrzucić na naszą listę remarketingową i przez najbliższy, nie wiem, miesiąc, dwa, trzy, atakować tą osobę remarketingiem, pokazywać mu kreację tych produktów, podkreślać te mocne strony. Te mocne strony, o których Alex mi pisał, czyli darmowa wysyłka, em, wysoka jakość bawełny, trwałe nadruki, designerskie projekty. To wszystko możemy podkreślać z różnych stron. Jedna kreacja będzie mówić o darmowej wysyłce, druga będzie mówić o e, wysokiej jakości i tak dalej, i tak dalej, bo to nie jest aż tak widoczne na pierwszy rzut oka w sklepie, jak sobie wejdziemy tutaj. No faktycznie, jak sobie wejdziemy w cechy, no to tutaj mamy gramaturę sto osiemdziesiąt gramów na metr kwadrat. To jest wysokiej jakości bawełna, to jest gęsta, dobra bawełna, no ale to ktoś, kto jest zainteresowany, musi sobie to przeczytać, to się nie rzuca w oczy. To samo z darmową wysyłką. Um, mamy tutaj darmowa dostawa, no ale to też nie jest coś, co rzuca nam się w oczy od razu. Tworząc takie kampanie remarketingowe, możemy w tych kreacjach te, te informacje przemycać i po prostu atakować te osoby, które już się zainteresowały, żeby domknąć tą sprzedaż później. Czyli my na podstawie tych konwersji, mikrokonwersji, mikroakcji, które te osoby będą wykonywać, jesteśmy w stanie sobie tutaj tworzyć, że na przykład listę wszystkie osoby, które w ostatnich czternastu dniach dokonały jakiejś mikrokonwersji i tych osób będzie tam, nie wiem, pięćset i do tych pięciuset osób możemy kierować nasze reklamy. Więc mamy punkt pierwszy, to były śledzenie mikrokonwersji, żeby nasze kampanie miały się pod co optymalizować. Punkt drugi to jest remarketing i Specjalne dedykowanie kampanii do remarketingu, żeby te osoby atakować dalej. I punkt trzeci to są kampanie Performance Max i Demand Generation, w których to kampaniach w Performance Maxie grupa odbiorców jest dodawana tylko jako tak zwany sygnał, czyli to nie są odbiorcy, którym się reklama będzie stricte wyświetlać im i tylko im, tak jest w remarketingu, ale to jest grupa odbiorców, która jest taka przykładowa, z taką przykładową inspiracją dla algorytmu. Hej, to są odbiorcy, którzy są dla nas z jakiegoś powodu ważni, oni wchodzili w interakcję z, naszą, z, naszym, z naszymi produktami. Weź to jako sygnał i rozważ, czy jesteś w stanie więcej takich odbiorców w jakiś sposób nam na sklep przywieźć. I Performance Max bardzo fajnie jest w stanie to wykorzystać. Więc to jest jedna rzecz. A druga rzecz, kampanie generujące popyt, czyli ten Demand Generation. Ja z tego jeszcze nie korzystałem, ale widziałem już dobre słowa na ten temat, że tam została wprowadzona funkcja, ta, która jest znana z Facebooka, czyli te podobni odbiorcy, tak zwani lookalikes, czyli my dajemy algorytmowi, hej, masz tutaj małą grupę naszych odbiorców, która jest dla nas z jakiegoś powodu ważna, a algorytm jest w stanie dotrzeć do podobnych osób z naszą ofertą na podstawie właśnie jakichś tam czynników, zauważyć, że coś te osoby łączy. W naszym przypadku liczymy na to, że to będzie gust w postaci, gust w zakresie, nie wiem, mody czy ubioru i algorytm będzie w stanie dotrzeć do innych osób, które też prawdopodobnie będą zainteresowane naszymi produktami. I wszystkie te kampanie na początku ja będę optymalizował pod te mikrokonwersje. Jeżeli pojawi się sprzedaż, jako, to będzie dla mnie jako skutek uboczny. Moim celem na początku będzie zebranie danych i to będzie kosztowne. To będzie kosztowne. Na początku prawdopodobnie ta kampania nie będzie na siebie zarabiać i no Alex będzie musiał wydać jakąś kwotę, żeby tych odbiorców sobie zgromadzić, przemielić, żeby ta maszyna go je przez tych, tych, te dane przez jakiś czas mieliła, mieliła, wyświetlała te reklamy, no i rozbudowywała tą listę. Jest to trudna kampania, e, trudna pod kątem struktury konta, ale też trudna w przeprowadzeniu, żeby to wszystko dobrze spiąć ze sobą. Są dużo technicznych rzeczy, chociażby zbieranie tych list odbiorców. E, tylko część z tych akcji jesteśmy w stanie mierzyć tutaj z panelu Google Ads. Część z nich trzeba będzie stworzyć w Analyticsie i importować z Analyticsa, bo tam mamy dużo więcej opcji generowania tych list odbiorców. Natomiast to jest sposób, w jaki ja bym podszedł do takiej kampanii na markę odzieżową. I jeżeli chodzi o kampanie, które bym do tego wykorzystał, to niestety kampanie produktowe mogą nam się tutaj nie sprawdzić z tego powodu, że u nich w strategii nie mamy strategii, która będzie, nie mamy możliwości włączenia strategii, która się będzie opierać o liczbę konwersji. Nasze mikrokonwersje, te wszystkie akcje na sklepie, one nie będą miały stricte wartości, one po prostu będą jako zliczanie. dziesięć osób kliknęło w, w, w zdjęcie produktu, a dwadzieścia osób otworzyło sekcję z informacjami o produkcie. Więc um, tutaj W strategii mamy w kampanii produktowej dostępne tylko trzy strategie. C P C ustawiane samodzielnie, maksymalizację liczby kliknięć i docelowy R O A S. Docelowy R O A S z definicji bazuje na wartości konwersji, czy już na przykład na sprzedaży. I ja bym tutaj zaproponował po prostu kampanię Performance Max, e, która ma tej strategii więcej do, do, do dyspozycji, ma między innymi maksymalizuj liczbę konwersji, ma do dyspozycji maksymalizuj liczbę konwersji z docelowym C P A, czyli z kosztem pozyskania jednej konwersji i tam no, ona będzie się dużo lepiej pod to optymalizować. E, możemy też skorzystać z kampanii tekstowej. E, ona ma strategię na maksymalizuj liczbę konwersji i tutaj też możemy dodać te mikrokonwersje jako cel tej kampanii, natomiast wtedy ja bym raczej nie, sie-, nie sięgał po słowa kluczowe, tylko w, o, zrobiłbym, skorzystałbym z kampanii dynamicznej. W reklamach dynamicznych nie podajemy własnych słów kluczowych, tylko podajemy produkty na naszej stronie, adresy, kategorie produktów na naszej stronie, a, a algorytm sam sobie dobiera, na jakie hasła te reklamy, e, wyświetlać. To jest trochę jak w reklamach produktowych, tych klasycznych, e, no tylko że wyświetlamy reklamy tekstowe, a nie produktowe. I tutaj też możemy się, e, optymalizować pod liczbę konwersji i to na początku będzie coś, co nam właśnie ruszy i zacznie zbierać ten początkowy ruch. Zaczniemy trochę tych konwersji, mikrokonwersji zbierać to tu, to tam, a z czasem, jak tych danych o, o zachowaniu użytkowników zaczniemy zbierać coraz więcej, no to liczyłbym na to, że algorytm po prostu zacznie wyłapywać, którzy, którzy użytkownicy to będą ci użytkownicy, którzy się będą angażować na sklepie, a potem ci użytkownicy będą trafiać do remarketingu, będą wracać do nas na sklep, no i liczyłbym na to, że prędzej czy później pojawią się zakupy. Em, równolegle prawdopodobnie bym rozwijał markę na social mediach. Tam też jest dużo miejsca na zrobienie takiego mechanizmu, ale to już jest poza moją ekspertyzą i tu muszę zakończyć dzisiejsze nagranie. Jeżeli dotrwałeś do tego momentu i chciałbyś, żebym taki audyt przeprowadził na Twoim koncie reklamowym, to namiary na mnie znajdziesz w komentarzu czy w opisie do tego filmu, a ja się tu żegnam i do zobaczenia. Cześć!